Jestem białym chłopcem zakrwawionym sercem na mej dłoni. Twoje słowa jak pistolet, trzymasz kopsy w mojej skroni. Otwarta rana w sercu, ale dosypujesz soli. Co to jest? Teoria Pixar. Czyli to wszystko jest ze sobą połączone? Co to jest? Jakaś creepypasta? A zobaczę sobie to w sumie. Co to jest?
Jak zapewne widzieliście już na moim kanale, wiele z produkcji Pixara zawiera w sobie te same przedmioty, osoby, potwory czy inne wspólne cechy. Zwykliśmy to nazywać easter eggami dodanymi tam przez twórców, aby film bardziej ciekawił widzów i zaspokajał tych, co wymagają więcej niż ciekawej historii.
Oglądałem wczoraj.
A gdybym powiedział wam, że to wszystko to nie są specjalnie umieszczane easter eggi, a znajdują się tam dlatego, że wszystkie filmy studia Pixar dzieją się w jednym świecie i są ze sobą połączone? Twórcą tej teorii jest Jon Negroni, na którego stronę serdecznie zapraszam. Zakłada ona, że wszystkie pełnometrażowe animacje Pixara mają miejsce w jednym uniwersum, na tej samej osi czasu i opowiadają jedną wielką historię o rywalizacji ludzi, maszyn i zwierząt. Wiem, że powstały już
Co kurwa? Ja pierdolę, ty! Nie słyszałem o tym.
filmiki na temat tej teorii, jednakże od tamtego momentu Pixar wypuścił kilka innych produkcji, a cała teoria została zaktualizowana. A więc w połączeniu ciągle rozwijającej się teorii oraz tego komentarza postanowiłem nagrać ten odcinek.
<laughs>
Link do twórcy i całej teorii znajdziecie w opisie.
Okej. Nie, nie słyszałem o tym, serio.
A więc tak, alternatywne uniwersum Pixara rozpoczyna się około 65 milionów lat temu, w chwili kiedy asteroida mająca doprowadzić do wyginięcia dinozaurów nie trafia w Ziemię, doprowadzając tym samym do przeżycia tego gatunku. Miliony lat później możemy dostrzec niesamowitą inteligencję zwierząt pozostawionych samym sobie oraz to, jak wyjątkowy wpływ mają ludzie na ich środowisko. Z tego punktu przechodzimy do około X-XV wieku naszych czasów. Merida wyjaśnia nam, dlaczego zwierzęta w świecie Pixara zachowują się tak samo jak ludzie. Główna bohaterka odkrywa, że istnieje magia mogąca rozwiązać jej problemy, jednak niechcący zmienia matkę w niedźwiedzia.
A jak skoro w Zygzaku ludzie to były auta? No nie wiem, właśnie chcę się dowiedzieć.
Dowiadujemy się, że magia pochodzi od tajemniczej czarownicy, która wyraźnie ma związek z tajemniczymi leśnymi płomykami. Widzimy, że nie tylko zwierzęta zachowują się jak ludzie, ale także przedmioty jak chociażby miotła w sklepie czarownicy.
Tajemnicze... W autach to tak naprawdę byli widzowie ludzie, którzy byli tam uwięzieni i nie mogli wyjść. I tak naprawdę jak puściło się auta od tyłu, to było słychać głosy wołające o pomoc.
Uświadamiamy sobie także, że czarownica znika w niewytłumaczalny sposób za każdym razem, gdy tylko przekroczy drzwi, co prowadzi nawet do wniosku, że może po prostu nie istnieć. Przyjmijmy jednak, że czarownica jest kimś, kogo znamy z innej animacji Pixara. Niektórzy z was zapewne zauważyli, że zwierzęta w filmie stopniowo powracają do stanu zwierzęcego, obalając pogląd, że jest to źródło, dzięki któremu zachowują się one jak ludzie.
Czy auta można wyruchać w rurę wydechową? Nie wiem, nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanie, ale nie wiem, bo nie mam pojęcia, no. Tak, wczoraj to robiłem. <laughs> Aha, okej.
Wytłumaczenie jest szybkie i proste. Wracają do naturalnego stanu, ponieważ magia przestaje działać, lecz z biegiem czasu ewoluująca w nich inteligencja rośnie naturalnie.
Wieki później stworzenia poddane eksperymentom czarownicy skrzyżowały się, tworząc dużą populację zwierząt powoli rozwijających osobowość i inteligencję w wyniku własnych doświadczeń. W świecie Pixara mamy do czynienia z rozwojem zarówno zwierząt, jak i sztucznej inteligencji, co doprowadzi nas czasem do wojny o dominację pomiędzy ludźmi, zwierzętami i maszynami.
Kurwa!
Przenosimy się do okolic
A oni tak, a robimy bajeczki dla dzieci. Nie, też Pixar. Całe nasze uniwersum jest opowieścią o tym, jak ludzie rywalizują ze zwierzętami, chcą ich zabić, a maszyny chcą nas kurwa rozjebać. I wszystko jest tak naprawdę ultra mega mroczne, kurwa, a wy macie przeprane mózgi.
XIX wieku. Aby trzymać się osi czasu, zacznijmy od sztucznej inteligencji, której początek występuje w Iniemamocnych. Akcja filmu, co potwierdza sam reżyser, rozgrywa się w latach 1950 do 1960. Kto jest głównym czarnym charakterem filmu? Prawdopodobnie większość z was powiedziała, że to Syndrom, który dokonuje istnego ludobójstwa na superbohaterach. Ale czy na pewno? Iniemaboy nie posiada żadnych mocy. Używa technologii, aby dokonać zemsty na panu Iniemamocnym za to, że ten nie traktuje go poważnie. Wydaje się to dziwny powód, by chłopak posunął się aż tak daleko, by popełnić ludobójstwo. W końcu, jak zabił wszystkich superbohaterów? Stworzył robota uczącego się zachowań superbohaterów i przystosowującego je do swoich celów. Miraż wspomina, że jest to zaawansowana sztuczna inteligencja, która zaczyna się buntować swojemu ludzkiemu twórcy. Iniemamocny stwierdza, że robot stał się na tyle bystry, aby stwierdzić, że nie musi słuchać czyichś rozkazów. Omnidroid odwraca się w końcu przeciw swemu twórcy i zaczyna atakować ludzi w mieście. Ale dlaczego sztuczna inteligencja miałaby atakować przypadkowe osoby? Czy maszyny mają w sobie wrodzoną nienawiść do człowieka? Dlaczego chciałyby w pierwszej kolejności pozbyć się ludzi? Wiemy, że zwierzęta nie lubią ludzi, ponieważ ci eksperymentują na nich i zanieczyszczają środowisko. Ale dlaczego maszyny miałyby mieć z tym problem? Przejdźmy do pierwszej i drugiej części Toy Story i do lat pomiędzy 1995 a 1998.
Okej.
Mamy tu do czynienia z ludźmi używającymi i wyrzucającymi przedmioty, które wyraźnie mają swoje uczucia. Zabawki mają w życiu jeden cel, aby przynieść radość swoim właścicielom, jednak w kolejnych częściach widzimy, że zabawki zaczynają mieć tego dość. Choć zabawki nie są w pełni zaliczane do żadnych z naszej wojennej trójki, to najbliżej im do maszyn.
<laughs> Pani nie ma mocna, kurwa.
A dlaczego posiadają inteligencję? Na to pytanie odpowiada nam Syndrom, mówiąc Iniemamocnemu, że jego lasery są napędzane przez energię punktu zerowego. Jest to energia próżni istniejąca choćby w odkurzaczach. Jest to niewidzialne źródło mocy, które można zaobserwować, obserwując fale dźwiękowe, i jest to rozsądne wytłumaczenie na to, w jaki sposób zabawki i inne przedmioty czerpią
A, czyli zostali wciągnięci przez odkurzacz, dlatego ożyły.
energię w świecie Pixara. Zanim dotrzemy do trzeciej części i reszty opowieści o pogłębiającej się nienawiści zabawek do ludzkości, przejdźmy do rozwoju inteligencji u zwierząt. Jest Nemo i gdzie jest Dory, które w naszym uniwersum dzieje się w latach 2003-2004. Zwierzęta
Ha, to was jeszcze... Kurwa, myślę, że to pisze Sperman. Was jeszcze na świecie nie było wtedy.
rozwijają swoją inteligencję zaskakująco szybko. Widzimy na podstawie Dory, że kontakt z ludźmi przyspiesza ten proces. Dorasta ona w niewoli, otoczona ludźmi i jako skutek tego potrafi ona czytać
Ja pierdolę, się bałem tej kurwa ryby, jak to oglądałem, jak byłem mały, nie? Kurwa, to był najgorszy moment w tym filmie. Nienawidzę tego.
i rozmawiać chociażby z wielorybami.
Jak ona wtedy tak wyskoczyła i tak.
Dalej mamy
A ja zawał, kurwa, dziecko zawał. Moja ulubiona bajka, Rata chuj.
tymczasem czarny charakter Ratatouille, czyli Szponder, jest
A pamiętasz tą seksowną rybkę z rybek z Ferajny? Nie wiem, dlaczego dla ciebie ryba jest seksowna, ale kurwa, lecz się.
jedynym, który wie o istnieniu tego zjawiska, lecz znika.
Co się z nim stało? Co zrobił z wiedzą, że zwierzęta są zdolne panować nad swoim instynktem i dzięki temu wykonywać pewne rzeczy tak jak ludzie, a nawet lepiej? Możliwe jest to, że Charles Muntz, czarny charakter z odlotu, dowiedział się o tej zaskakującej plotce i postanowił wynaleźć urządzenia mogące kontrolować umysł zwierząt, a mianowicie jego psy. A zrobił to poprzez specjalne obroże tłumaczące ich język. Obroże pokazały Muntzowi, że zwierzęta są mądrzejsze i bardziej podobne do ludzi niż sądziliśmy do tej pory. Muntz potrzebował tej technologii, aby złapać tajemniczego ptaka, którego tak obsesyjnie pożądał. Wspomina nawet, jak wiele psów stracił, zanim przybył do Ameryki Południowej. Choć Duck oraz jego towarzysze zostają uwolnieni po śmierci Muntza i nie poznajemy tego pełnych konsekwencji, zauważamy, że napięcie pomiędzy ludźmi i zwierzętami narasta. Kiedy ludzie odkrywają potencjał zwierząt, zaczynają przekraczać granice. W celu rozwijania nowych technologii ludzkość rozpoczęła rewolucję przemysłową pokazaną w filmie Odlot. Na początku odlotu Carl jest zmuszony sprzedać swój dom korporacji, ponieważ ta coraz bardziej rozszerza swoją działalność w mieście. Poczekajcie sekundę. Jaka korporacja w niedalekiej przyszłości jest winna zanieczyszczeniu Ziemi, a w przyszłości wymarciu życia spowodowanego wyścigiem technologicznym? Buy and Large. Korporacja, która zarządza prawie wszystkim, zanim dotrzemy do wydarzeń z Walliego.
O kurwa!
W reklamie Historia BNL dowiadujemy się, że firma przejęła nawet władzę wszystkich rządów. Rozumiecie, że ta jedna organizacja zdobyła dominację na całym świecie?
To jest pojebane, kurwa!
Interesujące jest, że ta sama korporacja została wspomniana w Toy Story 3. Kolejne granice zostają przekroczone. Ludzie zaczynają być przeciwnikami dla coraz bardziej rozwijającej się technologii i inteligentnych zwierząt. Wydarzenia z serii Toy Story obejmują lata 90. w pierwszych dwóch częściach, aż do roku 2010 w trzeciej części, czyli 40-50 lat od wydarzeń w Niemocnych. To mnóstwo czasu dla sztucznej inteligencji, który mogła przeznaczyć na rozwój BNL. Tymczasem Pixar wskazuje na pogłębiające się niezadowolenie wśród zabawkowej cywilizacji. W pierwszym filmie zabawki tylko przeciwstawiły się Sidowi, w kolejnym Jessie ma pretensje do swojej właścicielki Emily za porzucenie jej, aż dochodzimy do części trzeciej, gdzie Tuliś dorasta w nienawiści do ludzi. Zabawki nie są zadowolone ze statusu quo, co dowodzi przyczynie, dla której maszyny i przedmioty podobnie chcą przejąć dominację w świecie. W dodatku w końcu dostajemy dowód na powiązanie odczuwających zabawek z firmą BNL, a są to baterie, którymi zasilany jest Buzz.
O kurwa!
Ale mamy też trzecią grupę, czyli ludzi. W tym momencie mamy już rok 2015, a Pixar wreszcie zdradza nam, co jest źródłem ludzkiej energii. Są to przede wszystkim emocje, ale również wyobraźnia, których poziom energii różni się w zależności od danej osoby, co zademonstrowano nam w filmie Potwory i Spółka.
Brokuły!
W filmie poznajemy także Bing Bonga, wymyślonego przyjaciela, który wydaje się być oparty na komediowym potworze, którego Riley miałaby spotkać po Potworach i Spółce. W roku 2017 dostajemy Coco, opowieść o przygodzie w świecie umarłych wraz z potencjalnymi odpowiedziami, jak ludzka energia przenosi się do świata umarłych. Najprawdopodobniej dzieje się tak poprzez muzykę i emocje, które ona wywołuje. Może także istnieć połączenie między tym i namacalnymi duchami, a ognikami z Meridy Walecznej. Tak więc jesteśmy w czasie, w którym wszyscy superbohaterowie już wyginęli, a ludzkość jest bezbronna. Zwierzęta, które chcą się przeciwstawić i mają możliwość przejęcia władzy, jak widzimy, tego nie robią. Również sztuczna inteligencja nigdy nie przejęła ludzi siłą. Jak myślicie, dlaczego? Rozsądnym jest założyć, że maszyny przejęły kontrolę w sposób inny niż się spodziewaliśmy. Maszyny użyły BNL, anonimową korporację, do tego, aby przejąć władzę nad światem, począwszy od wydarzeń z lat 60., kiedy to Omnidroid poległ w walce z Iniemamocnymi.
W każdej części Toy Story jest do bólu oczywiste, że czujące przedmioty są zależne od ludzi we wszystkim, także jeśli chodzi o samorealizację czy energię. Pokazane jest nawet, że zabawki tracą sens życia, jeśli porzuca się je na strychu i tym podobne.
Biedny.
Dlatego maszyny postanowiły kontrolować ludzi, korzystając z korporacji BNL, która odpowiada za wszystkie ich potrzeby, prowadząc tym samym do przemysłowej rewolucji, co spowodowało zanieczyszczenie.
Andy, jak mogłeś, kurwa?
Kiedy zwierzęta w końcu powstaną przeciwko ludziom, aby powstrzymać ich przed zanieczyszczeniem, to kto ich ocali? Maszyny. W Wall-E dowiadujemy się, że w 2057 roku BNL panuje nad rządem i całym światem. Doprowadza to do tego, że w związku z przeludnieniem surowce Ziemi zostają zdewastowane. W 2105 roku ludzkość ewakuuje się, aby By and Large mogło odnowić Ziemię przy pomocy jednostek Wall-E. Udaje się to osiągnąć 5 lat później poprzez spalanie pozostawionych śmieci, jednak to prowadzi do wspomnianego wcześniej zanieczyszczenia powietrza, przez co Ziemia nie nadaje się do ponownego zamieszkania.
Dzięki, Michel, za rajdzika.
Wskutek tego cała ludzkość zmuszona jest pozostać w kosmosie na statku Aksjomat. Tam ludzie nie mieli żadnego celu, poza potrzebami spełnianymi przez maszyny. Roboty uczyniły ludzi zależnymi od siebie we wszystkim, ponieważ w ten sam sposób były traktowane jako zabawki. W międzyczasie, który dzieje się pomiędzy początkiem a końcem filmu Wall-E, czyli po oczyszczeniu Ziemi a zanieczyszczeniu powietrza, w 2110 roku na Ziemi pozostały tylko maszyny. Podczas nieobecności ludzi zyskały one możliwość niekontrolowanego rządzenia światem. Według zasad Toy Story auta niegdyś mający właścicieli, którzy ich kochali, ożywają i próbują znaleźć nowy cel w życiu. W świecie ludzi przejmują rolę poprzednich właścicieli i kontynuują ludzkie tradycje, podczas gdy planeta powoli się odnawia.
Co jest, kurwa?
W tej wersji Ziemia nie ma już prawie ludzi i zwierząt, ponieważ wyginęli oraz uciekli, ale wiemy, że nadal istnieją ślady ludzkiej działalności. W Auta 2 samochody wyruszają do Europy i Japonii, dając do zrozumienia, że wszystko odbywa się na naszej planecie. Zatem, co z kolei stało się z autami? W filmie Wall-E odkrywamy, że BNL zamierzało sprowadzić ludzi z powrotem na planetę, kiedy ta będzie znowu zdatna do życia. Jednak plan zawiódł, przez co maszyny na Ziemię wyginęły. Ale jak? Wiemy już, że ludzie są źródłem energii dla maszyn, dlatego te nigdy nie chciały ich unicestwić. W autach dowiadujemy się, że na Ziemi nie ma wystarczająco dużej ilości paliwa, a tym bardziej ludzkich emocji, by je zasilać, a więc ostatecznie prawdopodobnie około 2804 roku maszyny wymierają. Wróćmy teraz do Wall-Iego. Operacja oczyszczania kończy się w 2110 roku, lecz BNL poprzez zanieczyszczone powietrze, w którym znajdował się Wall-E. Przetrwał on do 2805 roku, dlatego że jest zasilany baterią słoneczną oraz dzięki swojej obsesji na punkcie pozostałości po ludziach, która dała mu motywację, by przeżyć. Później pomaga Ewie przywrócić ludzi z kosmosu z powrotem na Ziemię, aby mogli ponownie ją zaludnić. Co zatem stało się później? Podczas napisów końcowych widzimy but zawierający ostatnią żywą roślinę. Wyrosło z niej potężne drzewo prawie 100 lat później, bo w 2989 roku to drzewo wygląda mniej więcej tak. Jest to drzewo z dawno temu w trawie. Powodem, dla którego nie widzimy ludzi w dawno temu w trawie, jest to, że nie zostało ich zbyt wielu.
Co ty pierdolisz, kurwa?
Dzięki karaluchowi z Wall-E wiemy, że niektóre owady przeżyły, co oznaczałoby, że mogłyby o wiele szybciej odrodzić swój gatunek. Sam film musi być daleko na osi czasu, skoro ptaki zdołały powrócić do środowiska, choć są zauważalnie mniej inteligentne od owadów.
Cześć, Mork.
W Dawno temu w trawie jest coś, co wyróżnia go na tle innych zwierzęcych dzieł Pixara, co po części utwierdza, że wydarzenia te są przyszłością. W przeciwieństwie do Ratatouille, Odlotu czy Gdzie jest Nemo, owady mają wiele ludzkich cech, z którymi zwierzaki z wyżej wymienionych trzech filmów jedynie eksperymentowały. Owady mają miasta, bary, reklamy, własne maszyny, znają krwawą Mary, a nawet posiadają objazdowy cyrk. To wszystko prowadzi do wniosku, że film jest osadzony w innym odcinku czasu niż cała reszta. I choć pewnie wielu z was będzie ciężko w to uwierzyć, iż Dawno temu w trawie dzieje się dopiero po apokalipsie, to fakt, że świat naszych robaczków jest rażąco różniący od świata innych zwierząt, możliwe, że to potwierdza. W końcu tylko oni noszą ubrania, tworzą różne rzeczy jak właśnie cyrki, bary, reklamują produkty czy mają własne miasta, przy czym w Gdzie jest Nemo najbardziej ludzką rzeczą, jaką widzimy, jest szkoła, a nawet to jest dość ubogie. W pewnym momencie jedna z mrówek mówi Flickowi, aby nie opuszczał wyspy, ponieważ są tam węże, ptaki i większe robaki. Nawet nie wspomina o ludziach. Co prawda w filmie jest mowa, że rzekomo jakieś dziecko oderwało skrzydła bezdomnemu owadowi, ale to wciąż pasuje do świata po wydarzeniach z Wall-E. Ponadto robaki muszą być w jakiś sposób napromieniowane, aby mogły.
Jakie foliarstwo, kurwa! Tu się wszystko zgadza. To jest kurwa prawda, widzowie!
Średnia długość życia mrówek to zaledwie 3 miesiące, a wszystkie mrówki opowiadają o tym, jak zbierają plony co lato, aby przetrwać zimę.
Ja w to wierzę.
Taki scenariusz będzie działać tylko, jeśli zaakceptujemy, że mrówki są mocniejsze z powodu ewolucji i mutacji. Istnieje jeden film Pixara, który miał być wydany w 2012 roku, jednak został odwołany i zastąpiony przez Meridę Waleczną. Film ten nosił tytuł Newt, czyli Traszka, i prawdopodobnie mógł być umieszczony na osi czasu po wydarzeniach z Wall-E. Przypuszczalna fabuła brzmiała: co się stanie, jeśli ostatnia męska i żeńska niebieskostopa jaszczurka zostaną zmuszeni przez naukowców do bycia razem, aby uratować gatunek, gdy żaden nie może znieść drugiego. Film o odbudowie zagrożonych wyginięciem gatunkach pięknie wpisywałby się w tę teorię, jednak odkąd nigdy go nie wypuszczono, możemy tylko spekulować.
<laughs> Future.
Zatem, co stało się dalej? Ludzkość, maszyny i zwierzęta rozwijały się w harmonii do momentu, gdy pojawiły się nowe gatunki – potwory. Cywilizacja potworów jest obecna na Ziemi w niesamowicie dalekiej przyszłości. Jednak coś, co nie jest do końca rozwiązaną zagadką, to fakt, że na Uniwersytecie Potwornym jest napisane, że uczelnia została założona w 1313 roku. Teoria zakłada więc, że potwory używają własnego kalendarza, a trzymając się naszej osi czasu, wydarzenia te dzieją się około 3100 roku do 5201.
Dobra, kurwa, zaraz mi łeb wykurwi, nie?
Jak dowiadujemy się z Potworów i spółki na DVD, istnieje mit, że ludzie, którzy wyglądają jak potwory, zbuntowały się kiedyś przeciwko ludziom. Ten mit
<laughs> Pogo przyszedł, kurwa. Przyszedł Pogo, coś powiedzieć wam.
pokrywa się z teorią, że zwierzęta w końcu wyewoluowały <laughs> wyżej niż ludzie. Nadal zależne od energii pochodzącej z ludzkich emocji, potwory zakładają swoją spółkę oraz Uniwersytet Potworny w celu zdobycia energii z przeszłości, kiedy ludzie nadal panowali na Ziemi. Używając drzwi jako portali, potwory trzymają ten fakt w sekrecie, przekonując resztę potworów, że wszystko pochodzące ze świata ludzi jest toksyczne. Na końcu filmu Potwory i spółka Sully odkrywa, że śmiech oraz radość są potężniejszymi emocjami niż strach. Ten moment prawdziwej harmonii pomiędzy ludźmi, zwierzętami i maszynami kończy oś czasu Pixara, jednak to nie koniec. Sully ujawnił świat potworów malutkiej dziewczynce Bo. Widziała wszystko, co miało miejsce w przyszłości, gdzie kotek umiał mówić. Obsesyjnie próbowała się dowiedzieć, co się stało z jej przyjacielem Salim oraz dlaczego zwierzęta w jej czasach nie są tak mądre jak te, które widziała w przyszłości. Pamiętała, że drzwi są kluczem do tego, jak znaleźć Saliego i stała się Czarownicą z Meridy Walecznej. Cofnęła się do przeszłości, aby odnaleźć swojego kotka, nie wiedząc, że Sally żyje w dalekiej przyszłości. Skąd to wiemy? W Meridzie Walecznej możecie zauważyć rycinę w sklepie czarownicy. Ewidentnie jest na niej Sally.
Co jest, kurwa?
Pamiętacie, że kiedy Merida otwierała drzwi, czarownica ciągle znikała? To dlatego, że były zbudowane tak samo jak te z Potwory i Spółka. Przenosiły w czasie, dlatego Merida nie mogła znaleźć czarownicy.
Co? Ja pierdolę!
Pragnąc odnaleźć przyjaciela, Bu podróżowała przez świat Pixara, używając tych drzwi. Czy kiedykolwiek Bu znalazła swojego kotka? Na to pytanie możecie odpowiedzieć w komentarzu.
Nie no kurwa, zaraz mnie popierdoli. Yo! Ej, to jest pokurwione, nie? Tak szczerze. A czemu oni kurwa tworzą coś takiego i nie powiedzą tego kurwa od razu? Powiedzą, słuchajcie, to jest kurwa wielkie uniwersum.